Jakie badania on może sam zlecić, prawda, jak gdyby no, opłacić niestety z własnych środków, żeby potwierdzić, czy to jest alergia, czy to nie jest alergia. A jeżeli jest alergia, to na co?
Jednym z takich badań, które rodzic może wykonać w laboratorium, są właśnie badania przeciwciał E. Są to, tak jak powiedziałam, takie typowe przeciwciała, które są wytwarzane przez nasz organizm po kontakcie z alergenem. Czyli może pójść na przykład do laboratorium i powiedzieć, że podejrzewa alergię na przykład na to, na to i na to i wobec tych pokarmów czy alergenów wziewnych może wykonać te badania laboratoryjne z krwi. Jeśli nie będzie wiedział, to myślę, że jeżeli powie testy z krwi wobec alergenów, to tutaj też, tak mi się wydaje, że dostanie taką podpowiedź, jakie to są testy. Co jest istotne? Istotne jest to, że my badamy te alergie IgE zależne, czyli przeciwciała E w surowicy. Warto może wspomnieć, żeby nie wykonywać przeciwciał, które są nierekomendowane w diagnozowaniu alergii, czyli na przykład przeciwciał IgG. One nie będą respektowane, honorowane, identyfikowane przez lekarza alergologa, więc to mogą być pieniądze, które po prostu Państwo wyrzucicie w błoto i potem tylko się zdenerwujecie, że lekarz alergolog nie chciał na nie spojrzeć. Więc jeśli chodzi o to badania z krwi, badania serologiczne tak zwane, to jak najbardziej rekomendowanymi badaniami są przeciwciała E w surowicy, natomiast przestrzegamy przed takimi badaniami, które nie są refundowane, chociażby jak na przykład też bardzo popularny biorezonans, gdzie nie są to badania, które są oparte na faktach, na podstawach medycznych, na dowodach naukowych, a więc przed tym Państwa przestrzegam. Warto być może gdzieś doczytać, zapytać, czy lekarza, nawet podstawowej opieki zdrowotnej, żeby doradził, jakie badania wykonać. Natomiast te badania, które są rekomendowane, to są te badania przeciwciał E w surowicy.
Bardzo dziękuję za to wyjaśnienie, tylko Państwu tutaj troszkę szczegółowo podpowiem, bo akurat to jest moja dziedzina, że można wykonać badanie tak zwane IgE całkowite i to jest badanie stosunkowo tanie i jeżeli to stężenie, ta wartość całkowitych przeciwciał IgE będzie podwyższona, to zazwyczaj świadczy albo o tym, że jest to pacjent alergiczny, Albo o tym, że jest to infekcja pasożytnicza. W związku z tym zawsze też, mając IgE całkowicie podwyższone, myślimy o pasożytach i wtedy na przykład wykonanie prostego badania kału na pasożyty zazwyczaj nam problem identyfikuje, jeżeli on by miał miejsce. Natomiast jak już mówiła pani doktor, no spory odsetek pacjentów ma skłonności alergiczne i to IgE całkowite będzie podwyższone. I to jest pierwszy krok bardzo ważny. Natomiast później jest ten krok, który już mocno zależy od Państwa obserwacji. Ponieważ alergenów mamy, pani doktor, no grube kilkaset, o czym wiemy, które możemy identyfikować. No i wykonanie badania wszystkich no, jest trudne, a jeżeli jest możliwe, to jest bardzo kosztowne i to no, nie wszystkim, mówiąc prosto, na to stać. I dlatego też pewna identyfikacja, czy mówimy o pyłkach, czy mówimy o mleku, bo po mleku dziecko skarży się, ma ból brzuszka, wzdęcie biegunki, czy mówimy o jakimś konkretnym pokarmie, na przykład zjadło owoce morza, to też dość często alergen i tam pojawiły się objawy, to już nas ukierunkowuje, ponieważ można oceniać później stężenie IgE specyficznych dla konkretnych alergenów. I tu w laboratoriach Państwo będziecie mogli pewne panele sobie tych badań zamawiać, bo one są tam sprzedawane po 10, 20, po kilkanaście, po to, żeby ukierunkować jakoś te alergie w pewne kierunki. I tam jasno wtedy wychodzi, czy mamy te podwyższone wartości, czy nie.